Dziś jest uroczystość świętego Szymona z Lipnicy, <clears throat> który właśnie tu spoczywa w kościele ojców Bernardynów w Krakowie pod Wawelem. Tutaj bardzo duża jest kolejka do uczczenia relikwii, piękne ołtarze. W ogóle piękny kościół, pięknie ludzie modlą, śpiewają się. Skończyła się koncelebra, ludzie czczą relikwie. I tu podobno przez te całe 2 lata COVID-u podobno nikt z zakonników tegoż konwentu bernardyńskiego nie zachorował na te choroby covidowo-infekcyjne, bo podobno święty Szymon, ponieważ działał zwłaszcza w czasie epidemii, wtedy sam umarł, jest szczególnym orędownikiem, opiekunem w sprawach, prawda, epidemii, zarazy, więc mamy powód się specjalnie do niego zwracać w naszych potrzebach, bo grożą nam dalsze powtórki zarazy, ta, która się nie kończy, ewentualnie jeszcze nowych. Więc dlatego prośmy o błogosławieństwo Boże. Tam widać jego relikwiarz i ołtarz. Więc szczęść Boże. Amen.